Sztelplatz w miasteczku Alcobaça. Darmowy, z darmowym serwisem. Fajnie położony, bo niby w centrum miasta, ale w takim parku. Jest ogrodzony. Co prawda brama nie jest na noc zamykana, ale zawsze to coś. No miejsce ekstra. Dodam, że jest tutaj darmowy prąd, także fajnie można się podładować, uzupełnić zapasy. Jest też toalety są, stoły piknikowe. Z tyłu tam za kamperami też są stoliki kamperowe. No jest to oznaczone w ogóle jako taki miejski darmowy kemping, także no podejrzewam, że też można sobie tutaj piknikować, czyli wystawić krzesełka, stoliki. Ale też nie trzeba, bo jest sporo różnych ławeczek. Spędziliśmy tutaj nockę bez żadnych problemów. Widzicie, tutaj jest jedno przyłącze prądu i tam na początku drugie. W sumie jest chyba 8 gniazdek w jednej skrzynce, czyli 16 kamperów może się podłączyć. Tu jest taka jakby druga półka na kampery. Tylko tam już nie ma skrzynek prądowych, to widzicie się ludzie podpinają pod te na tej pierwszej półce. No i to druga półka wygląda tak. No, według mnie jest tu fajniejsze miejsca są, z tym, że no nie ma prądu, trzeba, jak jest wolne gniazdko, ciągnąć kawał drogi. Może jest mniej ciekawie, ale z prądem.